Precyzyjne dawkowanie nawozów i środków ochrony roślin oraz unowocześnianie sposobów uprawy roślin spowodowało, że dzisiejsze rolnictwo nie jest takie jak dawniej, a rolnicy coraz chętniej używają nowych technologii w uprawie.
Przede wszystkim korzystam z jazdy automatycznej, która, która jest, jest obecnie na, na, na dokładność około trzech centymetrów. Jest to, jest to jazda, jazda automatyczna za, za, za pomocą sygnału R T K. Wykorzystuję również precyzyjne dawkowanie nawozów, a w przyszłości chciałbym również precyzyjnie wykonywać zabiegi ochrony roślin.
Tematyka rolnictwa precyzyjnego, czyli cyfryzacji i wprowadzanych innowacji, była omawiana na szesnastej już corocznej konferencji w Kamieniu Śląskim. Trzydniowe wykłady pod hasłem Rolnictwo cztery zero zorganizowały wspólnie firma Agrocom z opolskich Rzędowic oraz trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet.
Mamy zagadnienia i o sztucznej inteligencji w rolnictwie, jak te informacje, cały szereg ich, ich, ich się znajduje w obrębie rolnictwa, jak, jak je zebrać, jak je później przetwarzać, a analizować, żeby móc w części przynajmniej nie tyle zastąpić człowieka, co ułatwić jemu pracę na polach i w zabudowaniach, czyli w obiektach inwentarskich.
W tym roku też chcieliśmy pokazać nasze rozwiązania. Naszą, naszą nowością jest właśnie protokół transportu żniwnego. Pomaga dokumentować cały ten łańcuch procesów na polu, czyli właśnie przejazdy z pola, waga, zbiór i tak dalej, i tak dalej. To wszystko nam pomaga ładnie dokumentować. Sprawia to, że dokumentacja jest jeszcze bardziej automatyczna i no, te dane są po prostu zapisane. Nie, nie musimy bardziej o tym myśleć, tylko możemy już swobodnie korzystać z tych danych, które nam się praktycznie automatycznie zapisują. No i przedstawiamy też nasze funkcje, które już działają od jakiegoś czasu i się sprawdzają. Tak, i chcieliśmy właśnie pokazać też tą naszą nowość.
Nowe rozwiązania przedstawiali fachowcy z Polski, Wielkiej Brytanii, Austrii, Niemiec i Słowacji.
Sadba o PriceGood ma oprogramowanie do komputera, które właśnie służy dla, dla rolnika, dlatego że rolnik może zabezpieczyć swoje ceny za swoje zboża, za swój rzepak, kukurydzu właśnie i tym sposobem może co najlepiej nájsť ceny, jakie rolnik chce za swoje produkty, które on na polu wypestuje. No i właśnie to oprogramowanie tam ściągnie automatycznie ceny, jakie są na giełdzie terminowej.
I will speak in a few minutes about our product, which we are selling here against the corn uh, in uh, maize, in, in corn.
Ja będę za chwilę przedstawiał nasz produkt do zwalczania omacnicy prosowianki w kukurydzy. Jesteśmy w Polsce od wielu lat i uzyskujemy dobre rezultaty.
And we are here in Poland active since a lot of years and have very good results.
And a very good developing in the market. To reduce the cost in the long perspective, one way.
Rolnictwo precyzyjne redukuje koszty w dłuższej perspektywie.
The second way is the application of products uh, like fertilizer and so on are very much uh, precise.
Ponadto aplikacja produktów jak nawozy czy środki ochrony roślin jest precyzyjna. Potrzebujemy też różnej dawki, zwłaszcza w przypadku pól różniących się bonitacją.
I think for bigger farms or a group of farmers which are coming together and invest in such a system, they can reduce the cost and can have profit from this new technology.
Duże gospodarstwa czy grupy producenckie inwestujące w system nowych technologii mogą dzięki temu znacznie zredukować koszty. Naukowcy z Lublina zaprezentowali efekty projektu z programu Biostrateg dwa.
To jest projekt, który ma służyć utworzeniu takiego systemu wspierania decyzji dla rolników i którego jakby najważniejszym elementem jest kalibracja systemu hiperspektralnego na, zamontowanego na wiatrakowcu. Mamy bardzo szeroki zakres badań na polach w uprawie tradycyjnej w, na, w Zamojszczyźnie i na polach uprawianych bardzo nowatorsko w Wołczynie, niedaleko Opola. I są to badania także, które obejmują badania łąk, skanowanie łąk do oceny bioróżnorodności łąk, a także jeszcze dodatkowo, już nie teledetekcyjnie, ale przy pomocy analizatora rejestrujemy wymianę dwutlenku węgla i metanu między polami a atmosferą.
Na konferencję zjechali rolnicy z całej Polski i nie tylko.
W tej chwili w rolnictwie szuka się jak największych oszczędności, a dzięki temu możemy właśnie te oszczędności znaleźć. Optymalizacja stosowania nawozów i środków ochrony roślin głównie, chociażby automatyczne dostosowywanie dawki przy opryskach i, i przy stosowaniu nawozów.
Oprócz wykładów uczestnicy konferencji mogli wziąć udział w pokazach praktycznych na temat między innymi wykorzystania komunikacji radiowej w gospodarstwie czy zastosowania dronów.